To jest Krzysiu. Jego sprzęt komputerowy nie jest gamingowy. W grach komputerowych mu nie idzie, a koledzy odwrócili się od niego. Bladeusz Company przedstawia jedyny w swoim rodzaju sklep internetowy Genesis. Sklep dla prawdziwych graczy. Znajdziesz tam gamingowe fotele, mechaniczne klawiatury, bardzo precyzyjne myszki, ultraczułe słuchawki i mikrofony oraz wiele, wiele innych. Tylko sprzęt najwyższej jakości. Wejdź na genesis myślnik zone kropka com, link w opisie i skomponuj zestaw swoich marzeń. A z kodem Bladii dziesięć procent zniżki. Taki tam prezent ode mnie. Pozdro.
Ja cię kręcę, no nie wierzę. No Stwica i go, zabijcie go!
Tam jest morderca, uważajcie.
No kur...
Sojusz.
Nie, no ja nie mogę grać z, z tymi oszustami wszystkimi, co nie?
Wędkarza zepnij Seba, on mi zabił.
Farsu mi mówiłem, żebyś napisał na prywie, to wtedy byś, bym ci wysłał kod.
Uciekaj z podłogi!
On się chowa tam, Wonder, cofnij się.
Pierda... wszyscy, kurwa.
No, spokój.
Wow. <laughs> Jak się
Popływali trochę.
Masz szczęście, że jestem dobry, Piwelo, no.
Kto jeszcze został?
Dobra, cicho tutaj, stójmy tutaj bezpiecznie. No. Dobra, jest przynajmniej Cygano sześć sześć sześć.
Idzie Edzia, idzie Edzia, uwaga, idzie do was.
Ej, sojusz.
O, temu nie ufamy. O nie, Edzia idzie!
W ostatniej chwili ciachnął.
Czy on mnie... Nie, ja nie mogę, nie, ja chyba idę, ja sobie nie gram. To jest bez sensu, jak czy jestem fokusowany w pierwszej kolejności.
Nie to powtarza, to po prostu
Nie, nieprawda.
Bladii ma rację, no co się
Dobra, zaczynamy.
Tylko, tylko chciałbym zauważyć, że pięćdziesiąt procent moich widoków to
Chodzi w tym trybie.
Musisz zbierać koronę. Musisz...
Mieć koronę jak najdłużej.
Bierzesz od gościa koronę i musisz z nią uciekać.
Okradasz
No kurwa, spisowałem!
<laughs> To ty mnie goniłeś.
Dobra, zero siedem, dawaj koronę. O, mam koronę, S?
Dobra, zero osiem, zaraz jesteś walony na łeb.
Kurwa! Piętnastka, chodź tu!
No, to jest bardzo trudny tryb, musisz u- zabrać koronę, a potem jeszcze z nią spierdać i że nie da się złapać.
No jest jakieś sipy, kurwa!
No, jak coś lewą łapą uderzasz, lewą z myszką stroną. No.
Dawaj koronę!
Lewą stroną myszki uderzasz!
Jeśli, jeśli nie uda ci się zdobyć, to znaczy, że widzowie i Biego się na tobie fokusują.
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa!
Karygoda!
Kto tu wysyła, wysyła swoim wszystkim widzom link i pisze, że tylko subskrybenci, żeby przychodzili.
Ile macie skora? Ile macie skora?
Nie no, przecież moi widzowie by w życiu nie wbili, gdyby nie mieli subskrypcji. No, muszę opracować jakiś system na to, ale...
Żeby, żeby wysyłając na czat, żeby nie wchodzili widzowie, tylko suby.
<laughs> No właśnie.
Na pewno.
Jakiś ten system opracował, no właśnie, kurczę,
Jak to zrobić? Jak
Daj koronę!
ten. Nie no, trzeba tym Discordem jakoś to połączyć, ale to brzmi jak czarna magia generalnie.
No, świetnie nam wam idzie z tą koroną. Dobra, Nexe, dasz radę. No.
Jaki kurwa za mną biegnie, kurwa.
Nexe, dobra, chodź. Nexe, chodź na drzewo, to ci dam trochę korony.
No, czekaj, gonię jakąś dwójkę.
No.
Kiełbasin, kurwa.
No, chodź na drzewo, to ci dam trochę korony, Nexe.
Dobra, to spokojnie, spokojnie, jest dobrze,
No, spokojnie nie jest, bo jest siedem sekund.
Z dwójki, z dwunastki!
Karygoda, piękny jesteś.
Który to dwunastka?
O nie, nie, nie.
No i łatwo.
No, musi...
Żyję chyba.
Jak tam przeżyłeś, Nex?
Ja też. Ja też, tak!
Dobrze, doszedłeś do drugiego etapu.
Brawo!
No. Dobra, pamiętaj, pamiętaj, Nexe, musimy współpracować, tylko w ten sposób uda nam się pokonać groźnych widzów
Dobrze ci poszło.
Dobra, playground hide and seek, hide to have find...
Eybiego.
Dobra, czyli trzeba się chować, tak?
O nie, jeszcze na tej mapie to będzie klęska żywiołowa.
Tak.
Bladii, jaki masz numerek?
Nie wiem, ale nie, nie tym razem.
Ma.
Tym razem szczęście mi dopisało, bo jestem nożownikiem.
O kurwa, to chyba słabo.
Pierdalaj!
Au!
Dobra, walimy wszystkich na pyrę. Tych...
Proszę.
Się chowasz.
Spokój się. No nie!
On się chowasz.
<laughs> Ile tam jest ludzi? Na to niebieskie biegnijcie, tam ich jest dużo.
Nie, nie słuchaj go, bierz Eybiego, jest gdzieś tutaj. <laughs> Nie pchać się! No. O nie, widzicie tego gałgana?
No nie, no i mnie wypycha, no.
Ej, nie chowaj się.
Będę!
Nie pękaj.
Ja jestem po drugiej stronie, jestem bezpieczny.
No, przestań mnie kopać.
To jest bezpieczny, ten jest.
Bladii fanboy gra z nami, proszę państwa.
No. O, Bladii fanboy, no i to się, to się szanuje, co nie?
Czyli jest jeden- jest jeden nożownik teraz, tak?
Dobra, łatwo.
Tak!
Współpracy, wygraliśmy dzięki współpracy.
Za to wypychanie mnie karma!
Ja pierdolę.
Dobra, przyznać się, kto się wie.
Ja.
Ej, dobra, jak coś jest, muszę, musicie uważać.
Ej, Nexe, ty nie widzisz ników, czy co?
Nie, ja widzę tylko numerki jakby.
A, bo, bo streamer moda ma.
Masz streamer moda.
A, streamer mode, tak.
Żeby N-wordów żadnych nie
Ej, jak coś, Next X, tutaj się flaga, tutaj się lawa podnosi, więc uważajcie.
Ja mam bombę, mam bombę! Co mam mu zrobić?
Walnąć kogoś.
Oddać komuś, oddać komuś.
No masz bombę dwójka, no!
Masz pompę dwójka.
Kryształ był.
I uciekajcie znowu, bo podnosi się
Pamiętajcie o lawie, która się podnosi.
Dobrze, że nie sześćdziesiąt.
O, Krystal o tym zapomniał. O nie!
Innego!
O nie!
Tam jesteś.
O nie, ludzie się palą! Palą się! Patrz na to, Karigoda, jak ludzie umierają! Nie pchaj mnie, debil kałganku!
Ja cię nie pcham.
No, współpracujemy.
Tam gdzie go go ganku.
Karigoda, co jak co, ale my musimy ze sobą współpracować. Tak jak ja współpracuję z Nexe. Co to jest?
No,
Ósemka? Tylko naprawdę jest tylko ósemka.
Nexe jest z nami, Nexe jest z nami, to jest Nexe.
To jest Nexe?
No to ja.
Nexe, czemu jesteś osiem po prostu?
Nie.
Nie poznajesz
Ja nie wiem, dla mnie ty jesteś sześć i siedem i wyglądacie jak bracia, jak bracia czterdzieści siedem
Dobrze, dobrze, przynajmniej się dogadaliśmy, Nex. Razem dzięki współpracy uda nam się osiągnąć sukces.
Czekaj z podłogi.
No. Patrz, jak się pali w lawie Patrz, jak się biją.
Jak biegnie jakiś frajer z bombą
Jak do lawy go zrzucił! O kurcze.
Ktoś dostanie losowy bombę, uwaga.
O.
O, jaka szkoda!
Ale go załatwiłeś, ładnie to było!
Kurwa, zginąłem od full damage!
Brawo!
Trzymaj bochenko, widziałem, że się rozglądałeś za bombą.
Kur... Kur... Lawa się podnosi! <laughs> O nie! Jak ona się wysoko podnosi, nie chcę umierać!
Zbyt wysoko dla twojej inteligencji.
Ale ja sorry, ale adrenalina! Ale adrenalina! Jestem naadrenalizowany!
Ja stoję sobie w miejscu całą grę, nikt do mnie nie przychodzi.
No bo Ebi, jak się ukryłeś gdzieś, no to tak to się kończy, co nie?
Jestem na jednej z platform i tyle, stoję sobie.
Jasne!
Tylko was obserwuję wszystkich,
No, widać, oj, K C A M trzy, widać, że widzę Ebiego chyba.
Ja pierdzielę.
I co, ja już nie żyję, tak?
Tak,
Tak, teraz nie żyjesz. To jest trochę jak w Fall Guysach, też tam była taka luźna zasada.
Tu się możecie chować za drzewami.
Możemy.
Czemu, sta czemu stajesz obok Cygana sześć sześć sześć?
Cygan pchnij dla niego.
Nie, nie, Cygano sześć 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 jest moim kolegą. On tego nie zrobi.
Cygano sześć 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 właśnie, właśnie zginął, nie wiem czy widziałem.
Nie, no, nie wiem, po co ja się wychyliłem
No ale to ja muszę się tu skupić, ja muszę się tu skupić, bo chcę wygrać ten turniej.
Bladeusz, ty musisz Eybiego.
Chciałbym, ale A B chyba nie żyje, nie, on żyje na pewno.
Żyje, żyje.
Dobra, zabiję go.
Za tobą nie biegnie. Nie, za tobą biegnie twój
Cicho!
Su-
Fa Bladii Fun nie zrobi mi krzywdy, za bardzo mnie lubi.
Widzowie, jak ktoś się biego zgrifuje, to gifsów na czacie.
<laughs>
Dla kogo gifcu?
Jestem za patykiem, chyba mnie nie powinien zabić, nie?
dla, Dla Grifera, dla kogo? No proste.
Dla Grifera, jak to widzowie są.
To jest James Charles? Kto to jest?
Gdzie?
Woo!
No.
Dawaj, Bladii, Eybiego, A B jest po prawej, A B jest po prawej.
Już do niego biegnę, chodź A B. Kurde, tak blisko! Gdybyś mi wcześniej powiedział, ale bym mu spranka zrobił!
O nie! Ja pierdzielę.
No.
Jest jeszcze
Ej, znowu, znowu ten ze skrzydłami jest, go trzeba się pozbyć.
Tak, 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 ten wingsowy.
No.
Ten wingsy.
Patrz. No, kogo my tu mamy? Bladii Fun jest ze mną, no i A B oczywiście, największy wróg.
Oj, o nie, najgorzej, czemu ten tryb?
O, doskonale.
Ten tryb nigdy nie jest dobrze.
Dobra.
Teraz do Bladeusza wszyscy!
Poczekaj, nie wszyscy Bladeusza. Gdzie jest Bladii Fanboy?
Wszyscy widzowie!
Musimy się trzymać razem.
Widzowie, wszyscy na Bladeusza!
Nie, nie, nie.
Dowalić go w końcu za te jego wszystkie...
Wings nie. Co tu mamy?
Wszystkie wrogości świata.
A B jest tu. O, Bladii, tu jest A B. Widzisz?
Bloody Fanboy, no co to ma być?
Dawaj, dawaj, lecimy za nim!
A B ma, A B ma, A B ma dziewiątkę jak coś, jeżeli by podpowiadał.
Dawaj, dawaj, lecimy za A B.
Teraz, o, teraz jest na łóżku.
A! Co on ma pistolet? To co to ma być?
Dobra.
No czemu ma pistolet?
Dawaj strzelać w niego! Czy on już żyje?
Pod łóżko wszedł,
No przecież to jest oszustwo!
Czy on już nie żyje?
biegnie, jest na środku areny. Nie, żyje, żyje, środek areny. Pod łóżkiem.
Jakie... Jakie to jest
Dobra, tam gdzieś się chowa, weź!
Pod drugim łóżkiem.
oszustwo?
Kurde, gdzieś się schował. Ej, bla, tu jesteś, chodź, pomożesz mi!
Biega, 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 biega cały czas.
Chodź, Bladii Fanboy, chodź, pomożesz mi. No jest, ej, za tobą jest, dawaj, wal go!
A kurde!
Chyba szczęśliwe zakończenie tej przygody.
No nie!
Dobra, Bladii Fanboy, chodź, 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 gdzie, gdzie go położyłeś? Dobrze, dobrze, chodź. Czas prowadzić terror w tym miejscu.
Ach ci, ach ci widzowie Bladiego, do bana!
Bloody, dobra, Bladii Fanboy.
Wyrzucić ich!
Musimy jeszcze jedną osobę upolować. Nazywa ma w niku skrzydła i coś tam. Chodź, Bladii Fanboy. Idziemy wprowadzić terror w tym miejscu. Szukaj, szukaj naszych wrogów.
Szukaj!
<laughs> Szukaj naszych wrogów.
Jak do... Jak do psa, kurwa.
Jak do psa! Szukaj, szukaj!
<laughs> Tym razem ci się udało. Tu, a nie, Turek? No, neutralny jest. <laughs> O nie! O nie, ulubiona mapa Karigody.
<laughs>
Dwie osoby mogą to tylko przeżyć.
Ile to jest trybów? To wygląda, ta, ta gierka wygląda nawet na, nie wiem, ciekawą.
No, na takie dwie godziny jest dobra, wiesz?
No, okej.
Nie, jest dobra na wieczność.
<laughs>
To jest w ogóle gra twórcy tego.
No.
Jak to się nazywało?
No, Mucka.
Mucka, no.
Dobra, lecimy. Po zwycięstwo! O, i w The Wings znowu się spotykamy. Czyli rozumiem, że dzisiaj będzie słynny pojedynek. No, miejmy nadzieję, że nie będę musiał się na ciebie gniewać.
Póki co to się rucha, a nie, a nie pojedynek.
Mhm. Patrz, jak on się porusza.
Bloody, ro, Bladii, bo robisz mu loada.
Ja pi... Co robię?
Robisz mu kurwa loada.
Spokojnie! Patrz, jak z zręcznością się poruszam. Jak prawdziwy ninja. Dobra, uff, uff.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, zastosuję taktykę Karigody. Skupienie. Moc.
<laughs>
Kolibka! Dobra, cicho.
Nie pomogła.
Polipka nie tędy. Uff, dobra, dobra. Zestresowałem się po prostu. Teraz dam radę. Tylko dwie osoby przejdą. Co może pójść nie tak w tej prostej rundzie?
Turek, Turek też spadł, Turek też spadł.
Że to nie będziesz ty.
Masz szansę.
No, dobra, przynajmniej...
Masz szansę.
I tak się cieszę, że zaszedłem naprawdę daleko. Dziękuję wszystkim osobom, które mnie wspierały. <laughs>
Dziękuję ci, fanboy Bladeusz.
Masz pojedynek na końcu.
Wy, wyżej od, wyżej od Bladiego to zawsze zwycięstwo, tak?
Bloody fanboy.
Cholipka! Zawsze to samo!
Ja pierdolę.
Który tam na końcu stoi? Który to? Jak on się tam nazywa?
Heroes.
No.
To te skrzydełka, no.
Dobra, Turek, nie spychamy siebie, co nie? Współpraca. Turek, powiedziałem coś.
Ja bardzo lubię, jak Bladii tak dosłownie czyta te niki często.
Uff, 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 uff. Dobra, ty tam na końcu!
Do trzech razy sztuka, mówisz?
Natychmiast masz się przesunąć! To rozkaz!
Te, tylko jeśli ktoś ma angielski nick, to tego już nie potrafi przeczytać.
Przesuń się! Win the wings, nie! W imię sprawiedliwości! Żegnaj! Yes! Ła!
Bladii, żeby, żeby
Czyli się...
I finał teraz.
tak stracić Bladii Fanboy, jak mogłeś?
No straciłem, ale nie miałem wyboru.
Ej, to jest w ogóle śmieszne, że Bladii spadł dwa razy na sam początek, jeszcze był drugi.
Dobra. Czyli tak się zakończy dzisiejszy finał.
No, Bladii nie potrafi w to grać. Nexe.
Uh!
Wywaliło mi neta, chcę dołączyć, patrzę, że już widzę. Widz jakiś zajął mi miejsce, sadgę.
Czyli tak się dzisiaj skończy pojedynek.
Dobra, macie pojedynek.
Czyli co, nowe lobby robimy?
Dobrze. Czyli...
Ale to potem, potem.
Poczekaj, nie teraz, kurwa.
Znaczy, no tak, ty, po tym.
Mamy A T cztery teraz Wonder.
<laughs> Szybko, szybko.
Dobra, muszę stąd spierda...
Jak Bladii będzie wygrywał, to, to wtedy wyłączę.
No to już wygrywa.
Dam mu kurwa jeszcze trzy sekundy.
Kurwa! Biegnij!
Dogania cię.
Używaj tego ślizga
No, ślizgu
Cicho!
jebanego na to.
używaj.
Kurwa! Za mną czuję to!
<laughs>
Jest!
Brawo!
Nie, no już, już robię lobby, no.
Poczekaj chwilę, jeszcze musi pokazać, że wygrałem.
Ale tańczysz.
Dobra.
Pod odcinek musi być.
Doczekaj.
A, pod odcinek musi być.
I walę czerwony od razu z bomby.
No to dawaj, wybuchniesz jak A B wybuchnie.
Next, jest podany nick, ta osoba musi pierwsza pójść na przy... do przycisku.
Ja się nie boję, to pierdolę.
Seba!
To ja
Lecisz, Seba!
O!
jadę.
No i dawaj czerwony!
Dawaj, cwaniaku, Sebie, Sebastianie, he?
Dawaj, Seba.
No kurwa klikam i co?
A,
Patrzcie,
Czerwony klika!
klika!
I co?
patrzcie kurwa, o.
I patrzcie, wybucha!
I żywy
A.
A, przeżył!
kurwa i co?
I co, i teraz jest jakiś inny, tak?
<laughs> Tak, tak,
Nie, no
No tak, tak.
tak, po kolei jest.
jeden jest fałszywy, jeden jest fałszywy. Pią jak, jakby i z każdą osobą zmniejsza się prawdopodobieństwo.
Ej. A jak, jak ktoś trafi czerwony, to się resetują.
A jak to wejść?
Nie, wchodzą tylko osoby, które, osoby, które są na ekranie.
No osoby...
No ale bullshit.
No, no, no. O, trafił.
No, w ostatniej chwili różowy. O, kurczacy, będziesz miał ciężki wybór, jeśli teraz
Groźnie się zrobiło.
Co masz na ekranie, numery czy co, Krystian?
Piwelo się nie pomyli. No.
Co?
Ty masz
O,
O, kurczacy!
numery na ekranie czy nic?
Nie słyszę cię.
Le ostrożnie tutaj.
o nie no, dobrze, że następny jestem, ale
Na tym ekranie
Ja cię kręcę, ale fart A
łatwo.
masz liczby czy niki?
B.
Niki widzę, no.
Ale fart A B. O, lipka. A, a jakby jeden, jakby teraz nie odpadł, to by miałbyś jeden przycisk?
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czerwony, czerwony,
Chciałbym wam
Rozjeb.
czerwony.
Dawaj, czerwony!
powiedzieć, że czerwony!
Rozwal go.
Wybuchnie, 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 zobaczycie!
<laughs>
Rozwal go. Proszę, proszę.
A, łatwo z wami!
Aaaa! Najgorsze zakończenie ever!
Dobrze.
<laughs>
Dobra, teraz trzy kropki wchodzi. Różowy, standardowy błąd początkującego. A nie!
Da, błąd, od razu.
No i chuj, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no.
Błąd poszedł.
Dobra, spokojnie,
Jak nie trafi.
Zależy.
spokojnie, L P Kozak.
A co, jak, jak, jak
Wallstera wystarczy.
Będzie dobrze.
trafi, to będzie
Zesraj się! Dobrze.
Nie, nie będziesz, bo wybuch przed tobą. Teraz wchodzisz.
S.
Czerwony dawaj! Czerwony!
Czerwony! Znaczy czerwony, nie, nie różowy, to powoduje twój
Czerwony! No
Różowy.
wybuch!
nie! Jak możesz?
Wypierdolę kurwa.
Na.
O, o Rosiu i potem Eve the i Wings.
Żyję.
<laughs> Zobaczymy, czy tym razem dopiszą mu skrzydła. <laughs> Rosiu, chociaż mam nadzieję, Rosiu teraz wybuchnie czerwonym. Nie, cholipka.
A, czerwony jest zawsze bezpieczny.
Czerwony jeszcze ani razu nie był. Dobra.
Ej, żółty, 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 patrz, żółty, żółty wysadza, żółty wysadza, żółty
Mam na... Nie no, pomyli się, wybuchnie teraz.
No,
Wybuchnie
wysadza, pa, wysa wy,
wybuchnie.
teraz.
wybucha, wybucha, wybucha.
Wypierdolę.
Kolipka! Dobra, Farsu, masz ciężki orzech do zgryzienia trochę.
Aj, przeżył! <laughs>
Ale może ci się uda. pięćdziesiąt procent szans, co nie?
Może ci się uda.
No.
Nie
Zielony jest zawsze niebezpieczny, więc ja bym kliknął zielony.
A... No zielony jest zresztą jest
<laughs>
Wybucha, wybucha, wybucha.
najwolniejszym kolorem, co nie? Ach! Ja cię kręcę. Dobra, Maksym.
Kurwa, nara.
Co wybierze czerwony? Wybierz czerwony, Maksym!
Nara.
Czerwony wybierz!
Zajebista zasada.
Czerwony!
Nie wybrał czerwonego. No i zginie teraz.
Cze ale żółty.
Powinien wybuchnąć, no.
Jak lamus.
No niestety, tak to jest, jak się nie wybiera czerwonego.
<laughs> No właśnie.
Dobra!
Ale trzeba mieć pecha.
Geronino, dawaj czerwony kolor wy wybuchu! <laughs>
Najgorzej jak ma kur...
Uwaga, ciska czerwony.
dwadzieścia procent na wyjebanie go wypierdoli, nie?
Patrzcie, wy wyrwali go. Nie, żartowałem, bo czerwony jest najlepszym kolorem. O, Turek, dobrze, dobrze, dobrze.
Oczywiście, że jest najlepszy.
Turek. Turecki kebab.
Dobrze, zobaczymy, co wybiera. Ty możesz odpaść, więc wybierz.
Turek, Turek masz pięćdziesiąt procent, że
Ty możesz
No.
wypadniesz.
odpaść.
Wybierz żółty, żółty tym razem wybucha.
Pierdolnie albo nie pierdolnie.
No.
Elektryka prąd nie tyka, kurwa.
Żółty to kolor wybuchu. Chyba jak mi się wydaje. No.
Tak. Myślę, że te wszystkie przyciski są kolorem wybuchu.
Nie pierdol znowu, nie patrz. Klika niebieski, wybucha.
Oj, oj, oj. Zielony najbezpieczniejszy wydawać by się mogło.
Tak.
I tym razem by miał rację.
Wypierdoli, nie.
Patrz.
No i łatwo, ani razu nie, nie
O!
Wiemy.
naciskałem przycisku, tak się gra. <laughs> Kurczę, tak się gra w tą grę, myk, myk.
Szczęście, no głupi ma zawsze szczęście, jak to mówią, nie?
Tak, dokładnie.
Gdzie jest...
Teraz będzie z patykiem.
Rosiu, no musi być sojusz, jak już jesteśmy, to sojusz.
Będzie z patykiem. Nie możesz mieć patyku na końcu rundy, jak coś, Nexe.
Dobra, dobra, dobra.
Patyka.
No może cię nawet polubię.
Musisz oddawać swojego patyka.
Kija w dupie nie wolno mieć, taka jest zasada.
Do...
Dokładnie, kto ma kija w dupie,
Patyk, patyk z dupą.
Dlatego musisz, musisz swojego kija oddawać.
ten z kijem w dupiu.
<laughs> Co?
Pierdalaj stąd.
A chuj!
Nie ma.
<laughs> Dobra, cyk! O!
Cicho, ej cicho, nie pchajcie się tak.
O!
Nie pchajcie się tak. Ale wy się...
No masz kija!
My jesteśmy
Siema, siema,
Ej, ej, ej,
bezpieczni.
macie jakiś koks?
weźcie mnie też wypchnij.
Nara! O kurna!
A biegnie, biegnie, biegnie.
Ej, tu co to za sekret?
No czemu przestańcie mi oddawać kija swojego?
Co to za sekret?
Czy oni poszli do sekretu tego swojego?
Ej, jaki... Ej, dobra, chodź tu! No ty, ty, to co wyszedłeś, chodź tu! Ja cię kręcę, nie wiedziałem, że takie miejsce.
Uwaga, uwaga.
Ten.
Ja strz... Ja strzelam widzami se siedzę.
Chodź, wypnij mnie, wypnij mnie, wypnij mnie. No i nie dawaj mi kika, nie dawaj mi kika. Dobrze, nie dawaj, nie dawaj. No i kur...
Jest też taktyka, żeby w ostatnich sekundach pizdu rzucił.
Nie no. Oszust i tyle. Rosiu, współpraca z tobą to żadna przyjemność,
Gdzie?
Nie idzie blaszak!
jesteś oszustem. I taka prawda.
Już mi
Widziałem.
Fokus!
wyjebał!
No.
Ja ci waliłem. A co tu się dzieje?
O nie.
A.
Siema, Bladii.
Siema. Cichutko, cichutko, nie ruszajcie się.
Co tam? Co słychać?
Zaufajcie mi. No.
No nie!
Dobra. Gdzieś czają się ludzie z patykami.
No uspokój się, Seba, ja mam już patyk!
Musimy uważać. Są tutaj, uciekajcie!
A, siema!
No
Mam was!
To pułapka!
kurde! Znaczy to przepraszam, że tak niegrzecznie powiedziałem, to kolega.
O nie. Ale to... Nie wiem, co powiedziałeś nawet.
Ej, proszę tak się nie wyrażać, to jest kulturalny kanał, a nie jakiś kanał dla plebsu.
Pawek! Pawek, wypier...
A co on powiedział, bo nie wiem.
No. No brzydkie słowa.
No jak on mógł?
<laughs> Wystarczy.
Idź stąd, idź stąd, bochę!
No nie, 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 nie!
No chuj, Pawek, nie!
Kiełbasin, wracaj tu!
Nie, Pawek, jesteś tak dead!
Dawaj!
O!
Kurwa, Seba, kolejny wicebiego się znalazł.
O! O! Czy Pawek zginął?
O!
Czy Pawek zginął? Powiedzcie, że tak.
No.
Nie wiem. O nie, światło.
Wiadomo, no tam zobacz.
Dobra, widzowie, teraz musimy się połączyć.
O nie, no!
Dobra, tworzę paczkę największych
Zachowajcie spokój, zachowajcie
No i,
wyjadaczy.
spokój.
no i jak tu...
Dobra, kozak! Dawaj Nexe, będziemy terroryzować ten miejsce, tutejsze miejsce.
Dawaj, dawaj, no.
Macie przejeba, bo jestem łysy, kurwa.
Ko
Ale wam wszystkim.
Ty jesteś kurwa głupi, a nie łysy.
Dobra, chodź, chodź. Dobra, Nexe. Szukamy naszych sprzymierzeńców. Zobaczmy, kto tu jest.
Dokładnie tak.
Kurwa, spadłem.
Bandera na łeb!
Kto tam, kto tam siedzi? Dobra.
Kurde, mam bata.
Chodź na pier...
Nie bij, nie bij, nie bij.
komuś.
Seba ma
No.
No, o, tutaj, tak!
pistolet, Seba ma pistolet!
No co to ma być?
Ej, ej, ej,
Masz najbiego? Dobra!
Nie!
Dawać go!
biega, biega, biega! zero cztery, zero cztery, A B, zero cztery, A B,
Spierdzielać!
Dawać go!
zapierdalaj go!
Biedziemy tego gałgana!
No zostawcie mnie, frajerzy, no!
Stał drugiego!
Do bana jesteście!
Trzeciego! Nie żyje!
Dobrze!
Dobrze!
No jesteście do bana wszyscy!
Króciutko. Ej, jeszcze miał patyk, nie wierzę!
Do bana jesteście!
Krystal? Tak się bawisz?
Ej, stęskniłem się za tobą.
No i my, kurde, nie będzie...
A weź spierdol!
Co nie? Kto jeszcze? Chce się ten...
Kurwa.
Dobrze.
No, kiełbaśnie jest w kącie.
Trzeba eliminować. To jest w kącie.
Kiełbaśnie jest jakimś typem sojusz robią.
Kiełbasik?
Nie, nie, nie.
Nie, ja mam tylko kilka wrogów w tej mapie.
Karygoda, chodź się napierdolić.
Kogo my tu mamy?
Ej, ja wiesz, że byłeś totalnie losowym trafem znalezionym, nie?
Eve the Wings!
Bo mnie ktoś rzucił z tego, z łóżka.
Między innymi właśnie ty. Kto tu jest?
Ja byłem schowany na drugim piętrze nad, y, w łóżku tak totalnie i ktoś mnie zepchnął.
Dobra, ja widzę jakąś fake Ulisę, dobra.
Ej, nie mam, nie mam
No.
No.
amunicji, kurwa.
Ha, kto nie ma amunicji, słyszycie? Ktoś nie ma amunicji!
Seba, Seba. Potem Seba.
No ja nie mam.
Seba, bo do mnie
Pierdalaj!
Seba?
strzelał.
No pomóżcie mi bić jakiegoś tego!
Seba?
Spierdalajcie.
Widza! O! I ta?
Widzisz, widzisz, Nexe, trzeba było się z innym, teraz zabili mnie i teraz nikt nie chce z sobą
Dobra,
Nie, nie, nie,
kolegować.
sam go na kurwie!
Nexe! Ja z tobą współpracuję, gdziekolwiek jesteś.
A, zabiłem go, es?
No essa.
Tak, kurwa, ciemno.
Dobra.
Króciutko, trzeba wyjaśnić to niektóre osoby.
Wander, ty się o łóżko blokujesz.
Nie, no jestem jakimś kurwa gladiatorem największym.
W miejscu.
Jaka łóżko?
O ty w mordę, co ty strzelasz?
W miejscu.
A teraz?
No.
No to jesteś w kącie i obok są twoje łóżka. Nie możesz...
Wyje... Mam, kurwa, żyję.
Patrz, który tu biegał.
<laughs>
A, kilka osób zostało
Nie.
Znowu byłeś.
wyjaśnionych w tej rundzie, co nie?
Ja zabiłem dwóch, jestem szczęśliwy.
Ja jednego z pistoletu odjebałem.
Bardzo dobrze. Ja, ja też jednego załatwiłem. No. <laughs>
Dobra, to będzie dobry pojedynek.
A to co to jest?
O co to za mapa? Jak, jak...
Korona, korona.
O co?
Korona, nowa mapa.
Jakaś z portala chyba, nie grałem na niej.
Korona Kielce.
O kurwa.
Dawaj koronę! A ja mam koronę.
<laughs>
<laughs> To nieważne.
Jak się schował?
Kurwa. Chodź, chodź tu!
Chuju!
<laughs>
Gaźnik! Kurwa, gaźnik, co ty taki szybki?
No jakim cudem?
No spierdalaj, no weź coś innego!
Popycham typa, a nie przyjmuję od niego korony. To jest już oszustwo.
Kurwa!
Nie wiem, ty mnie dalej
No,
Dawaj to.
gonisz, psycholu jebany, no co za debil!
chuj, mogę odpaść.
Czemu tutaj to drugie słowo leci, kur...
Na same wodnie!
Goda zrób loada! No chuj!
<laughs>
<laughs>
Da...
Ja pierdolę!
Ale to jest agresywnie.
Dawaj mi tą koronę, złoczyńco! Potrzebuję jej do zwycięstwa!
Nie no, Bladii, po co ci korona?
No razy w dupę, kurwa, nie mam korony!
Uspokój się.
No nie, w dupę to cię kurwa lali co najwyżej w dzieciństwie.
Uff.
Dawaj tą koronę, Turek!
Daj, daj, daj.
<laughs> Biedny kiełbasin.
Dobrze, uff. Adrenalinka była.
Kto to, kto to, kto to mówił do mnie?
Ale się wyjaśniła.
Kiełbasin chyba.
Kariko, daj, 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 bo przegrał.
<laughs> Jakiś wis chyba.
Tak, uprzednio.
Chujowy.
Wow, właśnie.
Kurwa!
No ch... Nie no, Roksiu, dawaj to, dzięki. Ile macie skora?
Nie. Ła, a, z dwieście tysięcy jakoś. <laughs>
Ja mam dwieście szesnaście.
O ty.
Jak ty masz koronę, to ją tracisz na koniec rundy?
Nie.
Punkty ma jakiś masz na zielono?
Nie, no chodzi o to, że... O kurwa, nie zmieszczę się! Oddaj
O ty,
Na
to!
złoczyńco!
zielono?
Nara!
Jak punkty masz na zielono, to wygrywasz.
Dobra, mam na zielony, no.
Niestety, potrzebuję tej korony do zwycięstwa! Sorry!
O Boże, złapałem się na czerwono!
A to ja ją.
Nie!
<laughs> Jako załatwiłeś
O, nie!
Spadłem.
ten eks w ostatniej chwili!
Dostaj.
<laughs>
Ale nie, ja, ja byłem zielony i tak, ale się bałem, że wiesz,
Eee.
Karygody.
wyścigu nie wskoczy.
dziewięćdziesiąt pięć miałem.
Dla karygody
Ja miałem, ja miałem, ja
O.
na czerwono w ostatniej
miałem dwieście sześćdziesiąt chyba.
Podpowiem ci, Nexe, że tu nie możesz się ruszyć.
sekundzie.
Nie wiem, czy kojarzysz taki film.
O, red, green, eyed. Daję.
Taki film.
Jest bardzo ciężko.
Popnij go.
O, haha, ktoś wybuchł!
Kurwa!
Ruszyłeś się!
No bo myszką przeruszyłem, myślałem, że można myszką.
Nie, nie można! Oj, ktoś za mną jest! Jak ja cię zaraz
Ogółem, jak
Ojej.
jebnę!
stoisz w lobby, to możesz go popchnąć, nie?
Frajerze za mną! Kto jest za mną? Przyznać się!
<laughs> Rysiu.
Rysiu, największy zdrajca! Faworyt Ejbiego! Pisze na czacie, że współpraca, a potem pierwsze co to ci nóż wbija w plecy. No.
Powiedział to Bladeusz, który kurna w domu, kiedy jest e, zgaszenie świateł, nagle wszyscy na biegu!
<laughs> Nieprawda, nie robię tak.
To byłem, to byłem ja rundę temu akurat.
Ani raz tego nie zrobiłem.
<laughs>
<laughs> Poza tym, Ejbin, takie jest prawo ulicy, no.
<laughs> Ani razu.
No nie oglądałeś filmu? Haha.
<laughs> Nie oglądałeś. Ja nie widziałem w filmie, żeby wszyscy mówili wszyscy na biegu!
Było, było tak.
W filmie tak nie było. I w serialu.
Ty farciarzu.
Jak to nie, jak to nie było?
Było, tylko po prostu koreańskiego nie ogarniasz.
Nie oglądałeś może.
Ja oglądałem.
No, a ten gościu z nożem ten, znaczy z, z wężem na, na, na
No właśnie.
A
Ej, został,
No.
twarzy?
mówisz, że, że wszyscy na biegu?
<laughs> No właśnie.
został ktoś od nas?
Było, było.
Bladii
Bloody, Bloody
Ej,
został i
żyje.
Bladii?
nie wiem kto.
No.
A, bo, bo bym nowe lobby już robił.
Chyba tylko. Nożownik.
No i je, kurde, uspokój się z tym nowym lobby, ja tu po zwycięstwu biegnę.
No to dobra,
<laughs> Biegnie.
Co ty masz w tym nowym lobby?
żyjesz, no.
Zagrajmy na starym chociaż chwilę. No.
<laughs> Zagrajmy na starym chociaż chwilę.
Dobra, dobra.
Dawaj ich z noża.
Hono tu.
Nowym ludziom chciałem dać szansę, no co?
Nie ma czegoś takiego.
Nowym ludziom.
Nie ma coś takiego jak szansa.
<laughs> Tam jest szansa.
Szansa na sukces, kurwa.
Ja się dla niego.
Ej, jakby jeszcze jeden bez noża umarł, tak wchodząc do wody, to jeden z nożem na pewno by zginął.
Gociacha.
Jest!
Ja tak...
O, morderstwo.
Co go napierdolał po plecach.
Ostatni został.
I słusznie.
Chłopo, koledze wbiłeś nóż w plecy, kurwa.
Uciekaj! Za tobą!
No wbiłem, bo kurde tak się zachowywał, niefajnie.
Pomóż, idź pomóż swojemu
To ty się chujowo zachowałeś.
No, strasznie fajnie się zachowywał w stosunku do mnie.
teraz. Pomóż mu.
No, sam na początku ten...
To ty się chujowo zachowałeś.
No, uff. Z kim będziemy walczyć?
No jeden na jeden, znowu.
To nowe lobby.
Z kim? Nie, jeszcze nie, żyję jeszcze!
No, nowe robi.
Nowe lobby, nowe lobby, szykuj, szykuj.
Spokój! Żyję jeszcze!
Dobra, to ja wychodzę.
Podłoga to lawa.
Nie, dobra, nie wychodzi, cicho!
No, zróbmy nowe lobby.
Piwelo! No, czyli...
Musisz go zepchnąć, Bladeuszu, inaczej nie przeżyjesz.
No muszę właśnie.
Dobra, Bladii, ale musisz go, wiesz, to jest szybka matematyka, musisz go szybko zepchnąć, albo jesteś yy, ciota i frajer.
Dokładnie.
Zręczny niczym mamut. Że...
Rzeczywiście!
Przestraszył.
Zręczny niczym mamut.
Zręczny niczym mamut, po czym gościu sam się zjebał.
Chłop się go przestraszył i spierdolił, nie?
Tak usłyszał coś o mamucie i był na, na korze lodu.
No przestraszył się mamuta, no co?
Na krze lodu, korze.
Musisz go, wiesz, to jest szybka matematyka, musisz go szybko zepchnąć, albo jesteś yy, ciota i frajer.
Zręczny niczym mamut. Że...
Rzeczywiście!
Przestraszył.
Zręczny niczym mamut.
Zręczny niczym mamut, po czym gościu sam się zjebał.
Chłop się go przestraszył i spierdolił, nie?
No przestraszył się mamuta, no co?
Tak usłyszał coś o mamucie i był na, na korze lodu. Na krze lodu, korze.